Cześć, tu Momik, zapraszam na Nieświadomy Umysł. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. Grę mamy przygotowaną na dwie osoby. Tutaj mamy takie blokady, które będą nam blokować miejsca, w których będziemy sobie układać nasze znaczniki i wykonywać akcje. Jesteśmy przed wyznaczeniem Freuda. Mamy Freuda, sobie wystawiamy te kafle celów, tak? My zawsze pierwszy kafel odwracamy. Tutaj mamy, gdzie ten Freud pójdzie, czyli on idzie tutaj na początku. No i tego sobie odwracamy, tak? Później robimy drafcik, tyle ile jest graczy, plus jeden tych naszych pacjentów podstawowych. Tak, na to mamy też nakładki i sobie go ustawiamy tutaj, plus mamy z boku kartę, która nam będzie mówiła, którym żetonem będziemy zaczynać, tak? W zależności, którego wybierzemy, tak? Tak też to koło będzie tutaj pracować. Czyli powiedzmy, że bierzemy sobie tego i układamy sobie gdzieś na planszy. W tych pierwszych miejscach powiedzmy, że położymy tu, tak żeby on pasował. Tu mamy, gdzie on pójdzie, czyli ten nasz gościu idzie na maski. Do tego mamy tu, jak to nasze koło ma wyglądać, czyli tak, mamy dwa zielone, jedno fioletowe i jedno czerwone. Ok, i możemy zacząć. Pierwszy gracz ma cztery kawki, drugi gracz ma pięć kawek i tak dalej, tam się troszkę zmienia, do tego dochodzą pomysły. Te, które nie wybraliśmy, odpadają, idą do sobie do pudełeczka. To jeśli już wybraliśmy, odwracamy sobie na drugą stronę, tak z tą y, wartością akcji i możemy zacząć. W grze będziemy mieli trzy opcje. Y, albo będziemy wysyłać sobie pomysły, y, tak, czyli będziemy coś kombinować, czyli robić ten worker placement, albo będziemy sobie chodzić tym naszym profesorkiem i wykonywać te akcje z tego koła, bądź będziemy się resetować, czyli będziemy zbierać te pomysły i yy, zaznaczać tu jakieś te yy, bonusy, które będziemy dostawać. Gra będzie trwała tak długo, aż ten znacznik yy, szary nie dojedzie do końca, wtedy się obraca to na zegarek, robimy kółko i później od pierwszego gracza jeszcze jedno kółko i koniec. Czyli tak, jeśli by się to skończyło na pierwszym graczu, no to on odwraca zegarek, lecimy jeszcze raz i raz. Ale ten szary musi dojść do końca, a on dochodzi, jeśli zdobywamy punkty prestiżu, czyli te takie punkciki, które tu mamy, za zadania, które będziemy dostawać, tak?
za wypełnienie naszej planszetki pomysłami, także troszkę tych punktów będziemy zbierać. Jeśli my dostaniemy, będzie on się przesuwał, tak samo jak ktoś dostanie, on tak samo się będzie przesuwał. Ale mniejsza z tym, co mamy tutaj w tej sekcji? W tej sekcji mamy trzy rzeczy, w sumie cztery, które będziemy, są podzielone. Pierwsze to jest branie tych kafelków do swojej planszy. Drugie, czyli tu jest poruszanie się na kole. Trzecie jest branie tych tutaj księg, ewentualnie robienie tutaj publikacji. I czwarta rzecz to jest łażenie tym ludkiem i odpalanie sobie tych akcji tutaj z tego. A więc w zależności gdzie pójdziemy, bierzemy swój pomysł i teraz możemy ten pomysł położyć w to miejsce. W zależności w którą stronę dzióbek skierujemy, tą akcję będziemy wykonywać. Nie możemy dwa razy wykonać tej akcji, czyli raz zrobiliśmy tu, drugi gracz by jechał, coś sobie tam zrobił i my drugi raz chcemy w tej samej rundzie, z tej samej akcji skorzystać, tego nie możemy zrobić, ale możemy sobie położyć to na górę, czyli w tym momencie możemy dwa razy tą akcję wykonać, z tym warunkiem, że musimy pierwszą akcję w pełni zakończyć i później idziemy drugą. Następną opcją, jaką możemy zrobić, to jest zrobienie to samo, tylko z pomysłem, tak? No bądź kładziemy sam pomysł i też będziemy wykonywać akcję, z tym, że jeśli jest koniec naszej, czyli wykonaliśmy całą akcję, ten pomysł będzie odpadał i będzie czyste miejsce, czyli możemy tak de facto drugi raz tą akcję zrobić. Czyli jeśli robimy sobie coś takiego, będziemy wykonywać tą akcję, tak? Tutaj mamy koszt, zawsze po tej lewej stronie jest koszt, za tą śmieszną strzałeczką. I teraz tak, z pierwszego rzędu bierzemy sobie to, co tu jest, płacimy jedną kawkę, tak? Te koła zębate nam podpowiadają, że dwa razy możemy to zrobić. Z drugiego rzędu płacimy dwie kawki i mamy tam błyskawicę, czyli możemy wykonać jeszcze tą akcję. A z trzeciego rzędu już możemy wykonać tą akcję i tą akcję, czyli jeśli bym brał to, bym musiał zapłacić trzy kawki, tak? I mogę sobie wybrać, którą chcę. Powiedzmy, że wybieram sobie tą i muszę gdzieś położyć na swojej planszetce. Muszę położyć najbliżej lewej strony, czyli albo tutaj, w tych dwóch, albo tutaj koło tego. Kładę sobie tu, ale najpierw, tak jak tutaj mieliśmy, muszę wykonać tą akcję, czyli T to znaczy, że na kole mogę sobie dwa, yy, dwa kryształki przemieścić, plus strzałka w górę mówi nam, że możemy yy, przesunąć kryształek do góry.
o raz, czyli raz, a strzałka w bok to znaczy, że możemy sobie ten kryształek przesunąć w bok, nie zmieniając jego, jego wartości, tak? Czyli tego mógłbym sobie tu, a tego mógłbym sobie tu z boku, tak? I teraz jeśli to wszystko zrobiliśmy, odwracamy sobie i mamy już tą akcję czystą. I po tych przemianach to by wyglądało tak. Teraz jeśli wszystko sobie wykonaliśmy, sobie rozpatrujemy ruch kałamarzem. Tutaj mamy po tej stronie, czyli w tym momencie bym miał dwa ruchy. Jakbym sobie poszedł tak w to miejsce, bym miał jeden ruch. Czyli powiedzmy, że poszłem w to miejsce, mam jeden ruch. Dostaję zielone, czyli zielone idzie w górę i teraz zielone mogę wydać, czyli spada mi, żeby zamienić na środkową część, obojętnie jaką. Jeśli nie mamy ikonki, to znaczy, że obojętnie jaką, czyli powiedzmy, że w tym momencie bym sobie zamienił tego tutaj, tak? Są trzy opcje, czyli wyciągnięcie z środka na zewnątrz koła, przesunięcie w górę i pójście w dół. Przesunięciem w górę nie możemy wyciągnąć ze środka, to jest ważne, ważna zasada. I teraz by jechał następny gracz, to by sobie się przesuwało, tak by dochodziły nowe tutaj te kafelki, tak? Te kafelki też mogą oddziaływać na, tą, na to miasto. Jeśli ma ikonę danego symbolu, to będziemy wykonywać tą akcję, tak? Będziemy patrzeć na siebie, na symbole, ale to jeszcze dojdę do tego, jak to wygląda, tak? I teraz w następnej akcji mógłbym sobie iść na przykład tutaj, tu i tu po prostu będę przesuwał sobie te moje pomysły, czyli raz do góry i mogę jeden raz w bok, czyli powiedzmy, że sobie jadę tak w bok i to by była cała ta akcja. I tak samo kałamarza patrzymy, trzy ruchy, czyli mam raz, dwa, trzy. Dochodzimy do tego miejsca, tutaj mamy natychmiastowy bonus, czyli wykonujemy akcję stąd. Stąd akcję, czyli dostajemy to, co tutaj mamy. Czyli najpierw patrzymy, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy na początku, czyli mam tak, jeden punkt zwycięstwa i dwie kawki. I teraz patrzymy na kałamarza, mogę dostać jeden pomysł, bądź sobie zagrać książeczkę, ale nie mam książeczki, czyli wykonuję tylko jeden pomysł. Jeśli ten kałamarz by był gdzieś dalej, mogę oczywiście wykonać, nie kałamarz, tylko ten znacznik Freuda. Mogę wykonać tą akcję albo tą i tak dalej, i tak dalej, tak, w zależności gdzie on będzie. A teraz jeśli będę przechodził tutaj, będę dostawał ten pomysł, tak? Czyli jeśli będę w następnym ruchu coś robił, jakąś akcję, dostanę pomysł, który mogę wykorzystać. Tu do góry będziemy puszczać te akcje z góry, jeśli mamy odblokowaną, czyli teraz bym mógł puścić sobie z góry. Jeśli będziemy ściągać te nasze kryształki, tak, no to będziemy dostawać dodatkowe tutaj akcje, jeśli będziemy puszczać dany rząd bądź kolumnę. Następna opcja to są te pomysły, czyli te publikacje. Czyli te publikacje robi się to tak, że bierzemy sobie z górnej części jedną kartę i teraz patrzymy. Możemy sobie to wziąć do nas na rękę, bądź wymienić sobie z jakimś tym. Powiedzmy, że ja sobie wymienię z tym. Tak. Na tych kartach mamy dwie rzeczy. Tutaj mamy symbole, jeśli są, i mamy co dostaniemy w momencie zagrania. To sobie odkładamy, bo jeszcze nie jest zagrana. Tak, to by była ta akcja dolna. Tutaj mam źle zaznaczone. To by była ta akcja dolna. No oczywiście zakończyłem, znowu jadę kałamarzem, raz, dwa, trzy i znowu robimy sobie akcję. Tak, dochodzę do tego. Tu mam tylko to, czyli tylko będę sobie robił jedną taką akcję. Jeśli bym sobie poszedł na tą z góry, czyli mam ostatni pomysł, czyli idę tutaj, tak, patrzę sobie na tą, czyli mogę zagrać dwie karty z ręki, tych, jeśli mam, bądź opublikować. No oczywiście zagrywamy, dostajemy te bonusy, które tutaj mamy na tych kartach, a jeśli chcę publikować, to to działa w ten sposób, że musimy mieć, na przykład chcę opublikować tą kartę, czyli musimy mieć zielone, to jest nasz warunek, żeby opublikować, i następnie przydałaby się fioletowa. Jeśli mamy, no to nie ma tematu, kładziemy. Jeśli nie mamy, możemy pożyczyć od kogoś, kto już opublikował, czyli jeśli jakiś z graczy opublikował już pracę, będziemy pożyczać od niego książki, pożyczamy zawsze od prawej strony, czyli musimy zobaczyć, od którego nam się to opłaca i od którego możemy. Tak, jeśli byśmy pobrali od takiego gracza, który ma gdzieś tam wyłożonego, bierzemy tę kartę z jego publikacji, cytujemy go, on za to dostaje dwa punkty plus pomysł, tak? To ląduje u nas gdzieś w strefie gry, żeby następny gracz też mógł sobie wziąć od nas to, jeśli by to potrzebował. Te dwa symbole są nasze, dochodzą nam do naszej puli symboli i jeśli ktoś będzie chciał publikować, tak samo będzie dostawał, my będziemy dostawać dwa punkty i pomysł, jeśli będzie nam e, chciał jakąś książkę wziąć za każdą. I konieczny warunek, musimy mieć ten nasz e, kryształek w naszym kolorze, czyli musimy mieć tutaj na tym polu odblokowane te kryształki. No i kolejna akcja, już nie mam pomysłów, ale Wam powiem, o co tu chodzi. Możemy ruszyć się dwa razy naszym ludkiem.
Bądź iść do lokacji tam, gdzie jest Freud, w zależności gdzie on tam by był. Tu się rusz-, ruszamy Freudem, raz, dwa, trzy. Zasada wykonywania jest ciągle taka sama. Taka sama, to znaczy, że będziemy liczyć, ile jest tutaj naszych profesorów, tak, plus Freud, tyle możemy wykonać akcji, maksymalnie pięć, czyli w tym momencie mógłbym dwa, bądź patrzymy, druga opcja, patrzymy, ile symbolów nam się zgadza. Tutaj mamy jedną książkę, tak, jeśli byśmy mieli więcej tych, tych symboli, no to oczywiście znowu maksymalnie pięć. I jak to tu wygląda? Tu będziemy sobie wykonywać akcję, mówimy, jaką akcję wykonujemy i tą akcję sobie y, robimy. Tak, czyli powiedzmy, żebym chciał sobie, nie wiem, y, za zielone zrobić y, to, ale nie mam zielonego, no to po prostu bym, powiedzmy, że dwie kawki chcę sobie wziąć, tak? I to by była cała moja akcja. Czyli praktycznie wiecie, jak to wygląda, wiecie, o co chodzi tu. No to teraz przyszedł czas na tą ostatnią opcję, czyli na pauzowanie. Czyli e, patrzymy tutaj, ile mamy tych pomysłów wyłożonych, tyle kawki dostaniemy. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery pomysły w czterech miejscach, bo jeśli by były podwójne, to się nie liczą. Dostajemy kawkę, oczywiście nie możemy przekroczyć tej kawki, ale tą kawkę możemy sobie wymienić na różne rzeczy, czyli na przykład mogę wymienić kawkę z tej tu oto tabelki dolnej, czyli za trzy kawki. Yy, powiedzmy raz, dwa, trzy, dostaję sobie pomysł, tak? Bądź za dwie kawki mogę się tutaj przesuwać do góry, na dół yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, bądź za jedną, jeden pomysł mogę tego kałamarza dodać lub odjąć mu ruch. No i ostatnia opcja to jest, jeśli mamy stracić tutaj, przesunąć się na dół, możemy to zapobiec za jedną kawkę i to jest ta akcja dodatkowa tutaj stąd. Teraz jeśli mamy to zrobione, przechodzimy tu. Tu są dwie opcje, albo dostajemy premię lokacji, albo premię yy, dzielnicy, tak? Teraz patrzymy, gdzie my jesteśmy lub Freud, no tu akurat Freud jest razem, powiedzmy, że on by był tu. Patrzymy, co sobie możemy zdobyć, tak? Jeśli chodzi o premię dzielnicy, to patrzymy na te symbole. Mamy na razie dwa symbole, a, a trzy są wymagane, trzy są minimum. Tutaj tak samo, wszędzie są trzy tak samo, czyli nie możemy tego zrobić. Więc będziemy robić premię lokacji, czyli robimy tą albo tą. Powiedzmy, że sobie zrobimy tą, czyli weźmiemy sobie jeden pomysł po prostu. Tak, pierwsze trzy te żetony mają taki znaczek, to znaczy, że tu się będziemy przenosić, znaczy, że Freud się porusza i my jedziemy do przodu o, o raz. Tak.
Tak by to wyglądało. Tutaj na tych trzech pierwszych górnych jest to, czyli jest kto pierwszy, ten lepszy. Jeśli by była, byśmy mieli te żetony, to musimy mieć odblokowany nasz kryształek w naszym kolorze. Kładziemy w zależności ile to mamy. Mamy ruch kałamarzem plus jeden to serduszko zielone do leczenia, tak? I to by było wszystko. Tutaj na środku też mamy pokazane, jakie akcje tutaj możemy zrobić, czyli mamy liczone za symbole za tego, plus za pomysł możemy sobie dwa razy więcej akcji wykonać, czyli dwa, dwie dodatkowe, e, maksymalnie pięć. Pacjenta leczy się tak, że patrzy się, ile ma sześć serduszek, ten ma sześć, czyli wchodzi tutaj na tą jedynkę, czyli zdobywamy jeden punkt zwycięstwa. Teraz, e, jeśli chcemy go wyleczyć, to patrzymy, e, czym go możemy wyleczyć, czyli musimy wydać ten górny i czerwony. Wtedy nam schodzi ten pierwsze marzenie. Możemy tylko raz leczyć, czyli tylko raz możemy to zrobić, tego drugiego za jednym zamachem nie możemy zrobić. Teraz jeśli ten symbol do góry by się zgadzał z naszym, ten startowy nie mają symbole, ale te już tutaj będą mieć symbole, dostaniemy sobie jeden punkt tego leczenia i patrzymy, ile mu schodzi. Dwa mu schodzi, raz, dwa, trzy punkty zwycięstwa dostajemy, raz, dwa, trzy. To są różne rzeczy, ale przeważnie są bonusy w postaci punktów bądź pomysłu, tak? To nam odpada. Tak, teraz możemy jeszcze sobie dodać jeden z tego, żeby zaliczyć tą gwiazdeczkę, czyli ten, ta trauma z niego schodzi. Ta trauma mówi, że dostajemy sobie jeden pomysł i dwie kawki od razu. Raz, dwa. Dwie kawki. Do tego po prawej stronie mamy to, że odpada ten i będziemy mogli sobie pobrać nowy koszmar, który chcemy. Tu są te ciut mocniejsze karty, tak? Pobieramy sobie, do tego byśmy sobie pobrali zakrytą kartę tą, no i jakiś z tych, z tych tutaj snów, czyli powiedzmy, że sobie weźmiemy to i to. Tutaj jakoś się muszę pomieścić. I ten ukryty idzie tu, ten idzie na górę. Patrzymy, ile ma, czyli on ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli on ma maksa. Przesuwamy sobie, dostajemy trzy punkty. Raz, dwa, trzy i teraz za każdym razem, jak go będziemy leczyć, to będziemy dostawać dwa, jeden i tak do tego szóstego poziomu i później będziemy go leczyć już normalnie. Jeśli ściągnęliśmy z tego pierwszego traumę, aktywuje nam się ta jego zdolność. Teraz jeśli będziemy wykonywać tutaj tą akcję, czyli z tego kałamarza, będziemy mieli jedną dodatkową taką akcyjkę do zrobienia. I to by było praktycznie wszystko. Tak gramy do końca. Jeszcze mamy bonusy, które będziemy zdobywać, tak, czyli dwie publikacje, pacjenci, Całe jak zapełnimy, też mamy punkt prestiżu, tak? Jeśli takie jakieś zadanko zrobimy, to sobie po prostu je odwracamy. Dochodzą tutaj te nasze symbole, które będą nam potrzebne w czasie gry. Tak, to idzie do nas. Tutaj dostajemy punkt prestiżu za niego. I to by było praktycznie wszystko, co tutaj się dzieje. Jeszcze z tych dodatkowych akcji możemy sobie zrobić, że jeśli wydamy każdy, każdy rodzaj tych naszych tutaj kryształków, dostaniemy jeden, jedną menzurkę. Też jak będziemy mieli więcej, będziemy dostawać dwa punkty zwycięstwa. Punkty będziemy liczyć na koniec gry. W zależności gdzie doszliśmy, to czarne to są punkty zwycięstwa. Ten, kto ma najwięcej, ma dwa punkty za każdy, za każdą swoją publikację plus za pacjenta, tak, takie dodatkowe. Drugie miejsce ma jeden punkcik za to. Patrzymy na miasta, w zależności w ilu mamy te nasze wglądziki, w ilu dzielnicach, tak dostajemy. Jedna to jest cztery, wszystkie to jest osiemnaście. Patrzymy na naszą planszetkę, mamy całą wypełnioną, to jest szesnaście punktów. Do tego nie wspominałem, jeśli chcecie wypełnić całą, to musicie mieć dwóch pacjentów wyleczonych, tak? Bo każde miejsce, które tu będziecie kłaść, oznacza, że musicie wyleczyć pacjenta. Pierwsze nie musicie, jeśli drugie zajmujecie, już musicie mieć jednego, a wszystkie dwóch pacjentów wyleczonych. No i na końcu te symbole, które macie, jeśli macie sześć różnych, macie piętnaście punktów. Na koniec jeszcze będziecie sobie wymieniać ten, te tutaj puzderki na punkty zwycięstwa. Trzy kawki to jest jeden pomysł, jeden pomysł to jest jeden punkt zwycięstwa. Do tego jeśli macie tych lepszych gości, tak, czyli tych, których tu braliśmy, oni mają coś na koniec gry, tak? Ten na przykład, którego tu trzymam, daje Wam trzy punkty za każdego drugiego stopnia. Jeśli macie pobrane tutaj i wsadzone, dostaniecie trzy punkty, maksymalnie piętnaście punktów. Jak macie zapełnione, to jest jedyna możliwość wymiany tych kafelków, tak? Chyba że macie, nie macie pacjenta wyleczonego i macie to jedno miejsce zapełnione, to tak de facto tak jakbyście mieli zapełnione, to też możecie sobie wymieniać. No i ten, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa. Jesteście po zasadach, widzicie mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Więcej na temat gry oczywiście w odcinku rozbieramy, który pewnie niedługo się pokaże. Jeszcze kilka partyjki, partyjek zagram i będę mógł w stanie coś więcej powiedzieć. Na tą chwilę mogę powiedzieć Wam tak, że to jest gra Euro, kilka twistów tu jest.
Kilka ciekawych rzeczy, kilka rzeczy się nie udało. Troszkę długo czekamy na pewno na swoją turę, jeśli gramy na czterech graczy, bo tutaj zacznie nam się wszystko kombować. Fajna gierka do sprawdzenia. Do kolekcji tu już bym się zastanowił. U nas ona jeszcze ma miejsce, bo jest ogrywana cały czas, tak jak wspominałem. Długo oczekiwana, bo gdzieś tam ta gra już była długo na, na moim celowniku. Nie zawiodłem się, ale też się nie zaskoczyłem pozytywnie, mogę powiedzieć tylko tyle. Oczywiście postaram się Wam zagrać partyjkę solo, bo jest śmieszna automa, śmieszna, przyjemna, można powiedzieć, chociaż też troszkę później ona się mocno napędza. Ale jeśli macie okazję spróbować tej gry, to polecam Wam ją spróbować. Sami się przekonacie, jak ona chodzi. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.